Cześć, to ja Andrzej i kompulsywnie kupuję motocykle. To nie jest koniec sezonu i to jest może dobry moment, żeby zrobić sobie rajd po salonach i zobaczyć, czy się pojawią jakieś okazje. Więc zrobię tak i ja. Na początek, na co? Ducati. Powtarzałem to już wielokrotnie, końcówka sezonu to jest prawdopodobnie najlepszy moment na zakup nowego motocykla. Albo ja sobie to tak po prostu tłumaczę. Chodzi o to, mamy różne promocje, wyprzedaże roczników, pojazdy demo się trafiają, jakieś atrakcyjne formy finansowania, jakieś dodatki serwisowe i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dlatego polecam, żeby zrobić sobie taki rajd. Z racji tego, że jestem na początku w Ducati, to zaraz poproszę Konrada. Przejdziemy sobie po motocyklach, ja opowiem, co o nich sądzę, on powie, co o nich sądzi i co, gdzie można sobie tutaj wyrwać. Cyk!
I ciach. Jest i on.
No, jest i on, mokry sen.
No, ja już głaskam tylko po zamknięciu.
<laughs> Nie no, słuchaj, no bo my, ja nie ukrywam, ja będę chodził i szukał okazji, ale na Panigale V cztery S nie znajdziemy chyba na razie okazji, bo to jest nowy model i chyba prędzej ludzie się o nie zabijają troszkę, nie?
Mm, tak, jakby samo w sobie, że tak powiem, w tej chwili e, wejście w posiadanie nowej mhm. panigałki dużej to jest, że tak powiem, okazja.
Aha, tak.
Tutaj na pewno e, na stanach magazynowych e, nie czeka, że tak powiem, w kartonach.
Tak, w kolejce.
Tak jest.
Ale co jest ciekawe, pierwszy raz, bo testowałem Panigale V cztery S i Street Fightera V cztery S i zupełnie mi się odmieniło, bo kiedyś w poprzedniej wersji dla mnie tylko Panigale V cztery S, Street Fighter V cztery poprzedni mnie rozczarowywał na torze, bo miał tylko trochę dziwną pozycję i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Teraz, po testach jednych i drugich miałem, to autentycznie ja nie wiem, jeżeli miałbym się nie ścigać, to ja bym wziął Street Fightera V cztery. Ty jeździłeś obydwoma?
Jeździłem, jeździłem. No, Street ten system <laughs> mocno rozwala, no bo jakby dewastuje, że tak powiem, towarzystwo w tematami wszystkich technikaliów. E, Pozycja nawet dla, powiedzmy, mężczyzn w sile wieku, czyli tak jak dla nas, gdzie jakieś kontuzje byśmy, tak jest, gdzie, gdzie, gdzie jest wygodnie po prostu, więc mhm.
Mhm. Wygodne jest, tak.
nie pękają nam nadgarstki, co zaskakujące naprawdę z wianiem tak zwanym wiatru nie ma dramatu też.
Większego problemu. Do czego to, co mnie najbardziej zaskoczyło, to to, że ten motocykl V cztery S dawał mi więcej emocji na torze niż Panigale, bo Panigale poszło w tą stronę tego bardzo wygładzonego po to, żeby się pojawiały czasy, żeby ten motocykl kleił, ale żeby...
Tak, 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 tak. Skalpel, to jest skalpel, panigałka, tak.
Tak, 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 żeby... Tak, żeby on jak najlepsze czasy robił, czyli poszedł w stronę takiego motocykla spokojniejszego, a ta dzikość, która była w poprzednim Panigale V cztery S, teraz jest w Street Fighterze V cztery S, bo autentycznie, jak mam wspomnienia z jednego i z drugiego, to były inne tory, co prawda, bo Panigale jeździłem w Brnie, tym w Almerii, to z tego Street Fightera wchodziłem, ręce mi się trzęsły, a z Panigale schodziłem, mówię, ciekaw jestem, jaki czas bym okrążenia jeszcze mógł poprawić.
Mhm.
Emocje i czasy okrążenia, tak?
Tak. Generalnie jest dużo tego pierwotnego hardkoru w tym motocyklu, ale no umówmy się, no, Wszystkie dobrodziejstwa, przechodząc przez zawias i elektronika, tak jest, tak jest, wszystko działa.
No tak, elektronika. To wszystko sobie, wszyscy sobie mogą przeczytać, obejrzeć testy, które, które były.
Tak.
W tych motocyklach, umówmy się, nowości tutaj nie poszalejemy prawdopodobnie z cenami. Jedyne co, to działa tutaj ta rozszerzona gwarancja, tak, Ducati?
Tak.
Czyli ile teraz jest gwarancji na wszystkie Ducati?
Cztery lata gwarancji bez limitu kilometrów.
No właśnie. I z tego co wiem, to wy wprowadzacie też, czy to dotyczy tych motocykli? Nie, nie, to innych modeli wchodzą akcje, że pakiet serwisowy. Tutaj przy innych modelach
Mhm, tak, tutaj, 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 tutaj akurat nie. Zaraz przejdziemy sobie dalej, więc powiemy, gdzie tam te pakiety się rozszerzone, tak, pojawiają.
pojawiają. Dobra, i tutaj się zastanawiam dalej. Kolejny motocykl, na który pewnie też ciężko dorwać promocję, <laughs> czyli Multistrada R S, ale zaraz przejdziemy, nie ma jej tutaj aktualnej na salonie, ale na pewno opowiemy o Pikes Peaku, który, umówmy się, to jest top, ale pragmatycznie jeździliśmy na jednym i na drugim.
Tak. Tak.
Pikes Peak jest po prostu rozsądniejszą opcją, żeby go kupić.
Ale uwaga!
No.
Rok temu, co byśmy powiedzieli na temat Pikes Peaka, czy jest rozsądny?
No, ale nagle się zrobił rozsądny w momencie, kiedy, kiedy mamy Multistradę R S y, z Desmo.
<laughs> Nagle się zrobił rozsądny. Tak.
Motocykl za ile? sto siedemdziesiąt tysięcy?
sto siedemdziesiąt cztery tysiące dziewięćset w sezonie, w tej chwili mamy go za cztery tysiące mniej.
A, czyli jest promka. Czyli za sto, sto siedemdziesiąt tysięcy jedyne za motocykl.
Taka troszeczkę.
Tak. To jest po prostu niesamowita <laughs> okazja.
No, mając, że tak powiem, na uwadze tego rozsądnego Pikes Peaka w tej chwili i teraz właśnie tego R S-a, gdzie e, moje ukochane, nierozsądne, e, suche sprzęgło się tu znajduje, czy też właśnie Desmo.
No. Tak. Ale wiesz, te detale, te, te frezowane, wszystko, ten karbon i tak dalej.
E, tak.
I o dziwo, znaczy o dziwo, wcale nie o dziwo, bo umówmy się, sto siedemdziesiąt tysięcy złotych za motocykl topowy, taki totalny, jakbyś chciał sobie kupić auto, które byłoby tak oblane frezowanym aluminium, karbonem, to by kosztowało półtora miliona złotych.
Tak. Tak. Tak jest, na kutych kołach, tak jest.
Yy, To to jest naprawdę dobra cena i to, jak pojeździłem trochę po Europie, tych R S-ów naprawdę zaskakująco już dużo widać.
Tak. Dokładnie.
Ludzie po prostu je chcą. Czyli jest, jest promka na, na R S-a, super fajnie.
Jest. Jest małe wsparcie.
A powiedz mi od razu tutaj stoję, bo to są, wiesz, ten, ten motocykl to jest demo, ten jest demo, ten jest demo.
Tak.
A będzie już sprzedawać motocykle demo?
Już się przymierzamy. Już można do nas przyjechać, już można...
Negocjować?
Jeszcze tak, jeszcze można się przejechać i możemy sobie usiąść przy pysznej włoskiej kawie i porozmawiać coś już o zakupie.
Na temat motocykla lekko używanego demo.
Tak jest. Demo, tak. Tak jest.
Psiu, idziemy dalej. No i dobra, temat, o którym rozmawialiśmy, o, tutaj mamy tą fajną strefę nowych V dwa, które są kontrowersyjne u purystów, a u nas zupełnie nie są, bo, <laughs> bo tak, no bo twoim zadaniem jest sprzedać te motocykle i też masz bardzo duże pojęcie, jak jeździły kiedyś, jak jeżdżą dzisiaj.
Tak jest. Tak jest, dokładnie.
Moja perspektywa jest taka, że przychodzą nowi motocykliści i to są motocykle dla raczej ludzi, którzy nie mieli wcześniej kontaktu z Ducati sprzed dziesięciu czy dwudziestu lat.
Nie będziemy się chwalić, jaki jest nasz PESEL, ale e, nam się kojarzą na pewno hasła dukatowe z tą kratownicą, z tym sucharem rzężącym.
Mhm. Mhm.
Ubóstwiam, uwielbiam i, i monowahacz.
Mhm.
Tylko kwestia jest oczywiście w tym, że te motocykle Co, że tak powiem, kolejną zmianę są doskonalsze, są lżejsze, precyzyjniejsze, jeżdżą sprawniej i łatwiej, tak.
Łatwiej, łat, łatwiej jeżdżące. Łatwiej po prostu jeżdżące.
I, tak, i teraz do, do, dochodzimy do takiego punktu, gdzie motocykl sto kilkadziesiąt koni, powiedzmy, w górę właściwie to tak trochę w cudzysłowie nie ma granicy, nie, ile to można jeszcze wydłubać z poszczególnych silników, ale właściwie jesteśmy w stanie, uwaga, posadzić nawet osobę początkującą na taki motocykl mhm. i kontrowersyjnie, ale, ale prawdziwie. Klikamy kilka sekund mapkę i absolutnie ta osoba ogarnia ten motocykl.
Tak. Tak, ale wiesz, te nowe V dwa są takie, że każdy ogarnie ten motocykl i tak jak mówisz, jeżeli my mamy na przykład możliwość jazdy po torze, mamy już doświadczenie i chcemy to poczuć, no to fajnie, ale z drugiej strony też mamy świadomość, że odkręcenie do końca manetki tak.
Mhm.
gazu w Multistradzie V cztery, Street Fighterze, Panigale V cztery, Diavelu V cztery, to jest po prostu praktycznie niemożliwe. Jeżeli ktoś mi mówi, że on ostro jeździ na Panigale po ulicach, to ja mówię,
Mm, ja, ja bym się nie odważył.
to, to no raczej to w ogóle tak fizycznie nie jest możliwe, bo są, no, to musiałbyś jechać, a wiesz, autostradą prosto cały czas i akurat nie być ruchu, to też jest żadna frajda, bo ostro to jest po zakrętach, złożony motocykl, tak, tak.
<laughs> No nie. Tak.
Dajesz gazu. A to daje ci szansę, żeby od czasu do czasu ten gaz otwarty przytrzymać i się cieszyć z quickshiftera, bo, bom, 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 nie?
To, to prawda. To prawda. To prawda. Im, im generalnie będziemy sobie więcej pozwalać na tym motocyklu, mam na myśli, mam, mam na myśli właśnie Panigałkę małą, e, na myśli w tej chwili, to radocha z jazdy będzie coraz większa, bo uwaga, sami będziemy sobie przesuwali troszeczkę ten nasz bufor.
Mhm. Tak.
E, nie będzie strachu, że na dwójce korzystamy z trzydziestu procent tak naprawdę zakresu, e, co możemy zrobić z rolgazem.
Mhm.
E, I dzięki temu tak jest.
Nauczymy się jeździć.
O, tak, no dobrze ty powiedziałeś.
No właśnie. E, więc mamy tak, Panigale V dwa, nowe Street Fighter V dwa i, nowe, tak. i Multistrada V dwa. Powiedz mi teraz jakieś promocje, akcje, co się dzieje tak. z tymi motocyklami?
Jeżeli chodzi o multistrady i ogólnie całą rodzinę e, tematu turystycznego, e, tak jest.
I V dwa i V cztery w takim razie.
E, mamy bardzo ciekawą opcję i w zależności tutaj od konkretnego modelu, e, taki pakiet cały korzyści, który, który klient e, kupując teraz taki motocykl może otrzymać.
Lubię to sobie pakiet korzyści.
Tak jest. Sytuacja trochę bez precedensu, bo nie, nie często, że tak powiem, wychodzimy z, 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 takimi, z takimi rzeczami, z takim wsparciem.
No.
E, mamy, i, i co, co jest ważne, to mówimy o sztukach dwadzieścia pięć.
A, nie, nie, nie roczniki dwadzieścia cztery, tylko dwadzieścia pięć.
Więc nie, nie, nie. Mamy, mówimy o, o świeżych motocyklach, e, gdzie na przykład e, tutaj patrząc na tą całą rodzinę, e, taka korzyść dla klienta może sięgnąć nawet dziesięć tysięcy złotych.
I to ja patrzyłem trochę na to już u was na stronie, czyli to jest tak, że na przykład y, niższa cena o kilka tysięcy złotych plus jakiś pakiet akcesoriów na przykład, tak?
Tak, tak. Plus pakiet akcesoriów na przykład na zakup odzieży to może być dwa tysiące upustu.
A, okej.
Także mhm. jeżeli ktoś przykładowo chciałby sięgnąć po multistradę Rally, cenowo tutaj Wsparcie co do ceny tej takiej w mhm. sezonie to jest na poziomie ośmiu tysięcy.
A, czyli osiem tysięcy mniej?
Tak jest, dokładnie, to jest w czystym, w czystym, w czystym.
Aha, czyli to proporcja... Okej, czyli proporcja jest na korzyść klienta, czyli płacisz zdecydowanie mniej za, za mniej motocykl, a jeszcze dwa tysiące na ciuchy, a nie, że dwa tysiące z motocykla i osiem tysięcy na ciuchy.
Zdecydowanie. I jeszcze mamy dwa tysiące, dokładnie. Nie, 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 nie.
No to okej, no to powiem.
Tutaj akurat wiadomo, że im patrzymy na większą tutaj starszą siostrę, jeżeli chodzi o rodzinę Multistrad, to wsparcie jest większe, ale rzeczywiście sięga do dziesięciu tysięcy.
Mhm. Mhm.
Jeżeli chodzi jeszcze, patrząc tutaj na tego kolegę Streeta V dwa z tyłu, to również tutaj jest wsparcie dla klienta, bo możemy tutaj sobie przeserwisować motocykl kilka razy.
Mhm.
dwa tysiące czterysta złotych jest przeznaczone przy zakupie motocykla na to, że klient ma zagwarantowane, jeżeli chodzi o obsługę serwisową, także
Mhm. Okej. Czyli tam załóżmy pierwszy przegląd, czy to jest pewnie taki przegląd, nie wiem ile teraz, ale to bez, bez pewnie wymiany klocków, no ale to jakieś takie bazowe, bazowe dwa, dwa przeglądy masz z bani.
tak jest. No generalnie, generalnie tutaj olejówki i tak dalej, tak jest, tak jest. Spokojnie mieścimy się tutaj w dwóch przeglądach.
Bo biorąc pod uwagę, znaczy nie wiem ile ludzie jeżdżą, ile ja jeżdżę na przykład <laughs> i ty pewnie też, to taki przegląd na sezon to jest wystarczająco.
No tak.
Eee, Hypermotard Mono. Czy ktoś go kupuje?
Tak jest. Tak?
Tak?
Tak, ale tak, ale ja bym się cieszył oczywiście, żeby tych motocykli jeździło jeszcze więcej.
Widziałem go na torze w sumie. No. Mhm.
Ale uwaga, ciekawostka, nie, nie, nie powiem kto, ale mam mojego serdecznego znajomego i klienta, który, uwaga, posiada dwa Hipki Mono.
Mhm. Dwa. Czyli ma hip, hipermotarda dwucylindrowego, ale w dwóch osobnych ramach.
Dwa, tak. <laughs> Prawie. Generalnie tak się zakochał, że jeden ten motocykl ma w cieplejszej części, że tak powiem, Europy, gdzie przez część roku jest i żeby sobie nie wozić go w kółko, to tak, to jednego ma tutaj w Warszawie, jest zakochany w tym motocyklu, to jest jeden z jego kilku motocykli Ducati mhm.
A, okej. Luksusowo.
ogólnie, jakie ma, różne modele, mhm. ale jest zakochany strasznie w tym motocyklu.
No.
Mnie też jest to bardzo bliskie, bo lubię supermociaki.
Też, no. Ty lubisz supermociaki.
A propos wsparcia, jeżeli chodzi o e, Hipka Mono sześć dziewięć osiem, tutaj e, tak jak w Streetie V dwa, tak w Hipku też mamy wsparcie na tematy przeglądowe.
Mhm.
Także mamy tutaj dwa tysiące w, dla klienta.
Na przeglądy.
Tak jest, na tematy przeglądowe, serwisowe.
Tak w ogóle trzeba pamiętać, bo też ludzie mogą obejrzeć w różnym momencie ten film. Warto wejść na stronę Ducati Polska albo zadzwonić do Was, też się dowiedzieć, jakie aktualnie są promocje, bo umówmy się, te promocje cały czas sobie żyją.
Tak jest. Dokładnie tak.
Takie, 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 takie.
Tak jest. Pojawia się sporo rzeczy, trochę się zmienia. No i też w związku z tym, jak będzie z dostępnością poszczególnych motocykli.
Modeli. Mhm, dokładnie.
Tak jest.
Diavel V cztery. I teraz uwaga, no nie wciągnęliśmy tutaj, bo właśnie jeszcze trwały jazdy testowe, no teraz spadł deszcz, no ale tam jest jeszcze X-Diavel, e, cacuszko i, i jak mówisz, że co, że nagle się okazuje, że Diavel V cztery, X-Diavel zaczął podgryzać Diavela V cztery?
Mhm. Tak jest. E, wiadomo, że wpada nam w oko to, co jest nowe i jeżeli jest jeszcze bardziej okazałe, większe, kusi, no kusi, kusi.
No, no tak. Stylistycznie, o, o, oblane nagrodami.
Tak jest, tak jest, więc mhm. fajnie mieć nowy kokpit i patrzeć sobie w super wielki telewizor Fantastycznie mieć, tak jest, quick shifter z, z, zupgrade'owany, mhm.
Jakiś felga tam jest też.
To kusi mocno, natomiast żeby nie było, mówimy o Diavelu, mówimy o X-Diavelu, mówimy mhm. o różnych pozycjach, e, o różnym nieco odczuciu na tym motocyklu, że tutaj mamy takie konotacje uliczne bardzo mocno.
Tak, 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 tak. No ale dobra. No ale to teraz powiedz mi, bo tak, zaraz będziesz miał i łatwo, i trudno, bo wiemy, że nadchodzi Diavel V cztery R S i już wszyscy diavelowcy, tych, których znam, to oni już po prostu o tak o im ślina po prostu cieknie.
Tak.
I teraz ty będziesz miał zadanie, że żeby też no, sprzedawać te V cztery Diavele, które, które macie.
Mhm.
I czy teraz na Diavela też są już, będą jakieś promocje i tak dalej, i tak dalej?
Na razie jeszcze się z tym nie rozpędzamy, jeżeli chodzi o Diavela V cztery.
Okej.
Oczywiście, jeżeli chodzi o Diavela R S, to już mamy oczekujących, żeby, żeby, żeby nie było.
No to tak, czyli tutaj trzeba by się zapisać w kolejeczkę.
Generalnie trochę tak, natomiast mówiąc całkiem serio, dla mnie osobiście to będzie trochę taka sytuacja jak z Pikes Peakiem i z V cztery R S.
Mhm. Mhm.
To tu sytuacja e, będzie taka, że mamy fantastyczny motocykl o absurdalnych osiągach, e, nie, ale uwaga, całkiem użytkowy na co dzień, tak?
Mhm. Mhm.
Albo bierzemy po prostu totalnego łobuza właśnie z rozwiązaniami stricte torowymi.
I traktujemy go trochę też jak model, jako gadżet.
Wszystko po kawałku i wszystko z tych tematów, jeżeli kogoś cieszy, jeżeli komuś to sprawia przyjemność, to czy ta osoba będzie jeździła trzydzieści tysięcy w ciągu roku, czy będzie jeździła trzysta tysięcy, trzysta kilometrów w roku, nie ma problemu.
No. Mhm. Mhm. Tak. No właśnie. Wiemy już o promocjach na Multistradę V cztery Rally, bo patrzę na tak słodko sobie się na mnie patrzy V cztery Rally, to chyba też taki dosyć solidny, może nie koń pociągowy, ale taka solidna pozycja w waszej ofercie, co nie?
Tak, tak, tak.
Te, te bardzo turystyczne, duży, ogromny zbiornik, tam jest trzydzieści litrów, tak?
trzydzieści litrów, czyli osiem litrów więcej niż w, w V cztery S C, większa szyba w standardzie, większy prześwit, jeżeli chodzi o, o zawias oczywiście, obligatoryjnie na, na szprychach.
Czyli motocykl... Mhm. Mhm.
E, zaskakująco sprawny motocykl, jeżeli mówimy o motocyklu, który ma zwiększone możliwości jazdy.
Mhm.
Nie lubię mówić, że to jest jakiś motocykl, który będzie konkurował z jakimś enduro, bo jakby enduro to jest jakby no bardziej jednak, zostajemy poniżej dwustu kilogramów.
Mhm. No, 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 albo raczej w okolicach stu dwudziestu.
E, tak. <laughs> To by było fantastycznie.
<laughs>
Natomiast tu jesteśmy lekko po, po, powyżej tych dwustu, ale możemy absolutnie po podłej drodze sobie pojechać bardzo daleko, komfortowo, tak jest.
Mhm. I komfortowo. No bo to umówmy się, to zawieszenie półaktywne, ono robi mega, mega robotę.
Dokładnie tak.
E, I tak, już powiedziałeś, że pakiet korzyści, tam właśnie i troszkę cena, i akcesoria, e, ale powiedz mi, bo jeszcze nie możemy powiedzieć tak dokładnie, chyba że już też wrzucimy to na artykuł, na stronę, też szykujecie jakieś e, razem z P K O finansowanie, projektujecie.
Tak jest. Tak jest. Cena nawet bardzo mocno. Mhm. Mhm. Tak. Tak.
Coś, co możesz powiedzieć na tym etapie?
Co, ma, co mogę szepnąć? Szczegóły będą już dosłownie za chwilę, ale będzie fantastyczna sprawa.
Mhm.
Leasing będzie sto jeden procent.
Więc e, e, tak, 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 tak.
Gwiazdka roboczo robimy teraz, żeby nie było tak, że my powiemy, o których będą teraz rozliczać, ale że będzie po prostu leasing na bardzo, bardzo dobrych warunkach, tak?
Na bardzo, na bardzo, na bardzo dobrych warunkach. Szczegóły oczywiście są, e, będą, będą omówione, to już e, będziemy ogłaszać, ale naprawdę fantastyczna sprawa i jeżeli e, ktoś rozważa właśnie, tym bardziej na koniec roku jakieś tematy, tak,
Mhm. Tak. Ciężko. Na koniec roku. Ciężko znaleźć lepszy motocykl do dojazdów do pracy zimą niż motocykl klasy adventure turystyczny.
tak, tak jest,
Wiesz, idziemy dalej, no bo tak, to jest Pikes Peak poprzedni, no ale też trzeba zwrócić uwagę, że chodząc po salonach motocyklowych może się okazać, że o, nie, po prostu motocykl trzy i pół tysiąca przebiegu, dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, sto piętnaście tysięcy złotych, dużo, niedużo, kto już tam sobie zdecyduje.
tak, mhm, dokładnie tak. Tak, wychodząc ze stu pięćdziesięciu powiedzmy tak e, całkowicie roboczo, tak, dokładnie,
E, tak, to nagle masz motocykl, który jest ledwo dotarty, bo ma trzy i pół tysiąca przebiegu, ma już kufer, pewnie jakieś e, rzeczy, wciąż możesz wziąć na niego finansowanie.
jak najbardziej. Motocykl e, dalej jest na gwarancji, tak, bo gwarancja jest tutaj czteroletnia cały czas, więc do dwa tysiące dwudziestego siódmego.
I tak ja kupiłem, yy, tak, mhm. Bez limitu kilometrów.
Tak jest, dokładnie.
Bo już to przeczytałem, dowiedziałem się.
Tak jest.
E, więc to są na przykład takie rzeczy, dlaczego ja chodzę po salonach, bo nigdy tak się natknąłem na, na swojego triumfa, że po prostu o, o, o.
Czekam na ciebie.
Tak, czekał po prostu na mnie. Tych motocykli trochę czeka na klientów, co?
E, trochę tak.
Pudełko, pudełko z motocyklem. Bardzo ładne pudełko.
Pudełko, tak, bardzo ładne pudełko, dlatego e, też w takim pudełeczku on sobie tutaj stoi. No trudno, pudełko jesteśmy w stanie dać w cenie, tak.
Pudełko jest w cenie? Tak, dorzuci się to pudełko do takiego Bautisty.
Dorzucimy, <laughs> dorzucimy nawet, nawet do, do takiego Bautisty jesteśmy w stanie zrobić tak, że jeżeli ktoś ma życzenie, żeby to w jakimś pięknym, wyeksponowanym miejscu w jego holu na przykład firmy stanęło w tym, w, przy tej pięknej pogodzie jeszcze póki co, nie letniej, to jak najbardziej.
Mhm. Tak. Tak. To można.
Mówiąc całkiem serio, e, absurdalnie fantastyczny motocykl. E, nie ukrywam, że chciałbym pielęgnować taki u siebie.
Z tak, jest oryginalny. Podpis jest oryginalny.
Tak jest, tak jest, prawdziwy projekt.
Mogę, mogę śliną ten? Spróbować ten?
Można sprawdzić, to, to, to nie jest mój podpis, to nie jest mój <laughs> podpis.
Czy nie zejdzie? Oryginalny podpis.
Oryginalny, prawdziwy podpis. Co jest ciekawe, oczywiście motocykl ma homologację, homologację drogową, więc e, zakładamy to, co powinno tutaj, że tak powiem, znaleźć się w motocyklu drogowym i można taki motocykl używać na dojazdy do pracy na przykład.
No tak. Tak, tak. Leasing.
Tak jest.
To na to leasingu nie weźmiemy, chociaż zobaczymy, co czas przyniesie, ale to jest motocykl, który nas obydwu bardzo intryguje.
Tak.
Oczywiście do niego byśmy założyli od razu łyse koła, ale już są.
Oj tak.
Już są czterysta pięćdziesiąt Desmo M X i można je pomacać.
Już nawet sprawdzałem szerokość wahacz, czy się zmieści tam się, wszystko się zmieści, tak, więc już szansa.
Cicho koła. Wszystko się zmieści. Do flat tracku widziałem, Marc Marquez Bagnaia jeżdżą.
Tak, tak.
Do motocrossu, jeżeli ktoś ma odwagę czterysta pięćdziesiąt jeździć, to tak.
Kiedyś próbowałem.
Ja też kiedyś próbowałem i już wiem, że to już nie.
Ja Chyba też nie.
No motocykl, znaczy no umówmy się, jeżeli te, ten motocykl będzie się sprzedawał w momencie, kiedy udowodni swoje e, osiągi, e, potencjał w tym silniku jest kosmiczny i w elektronice to Eliasz robił w swoim teście.
Mhm. Tak, abs- a, a, absurdalnie dopracowane.
To, co mi się podoba, to po prostu no, widać od razu podejście Ducati, te półki przepiękne, e, frezowane, tutaj wszystko, regulacja.
Tak.
No wykonanie tego motocykla jest po prostu totalna petarda. No i no, no czekam, aż, aż pierwsze supermoto powstanie w Polsce i będę mógł poczuć ten silnik, bo ja, w, ja nie będę w terenie w stanie odkręcić tego silnika do końca, a to chodzi o to, żeby właśnie zobaczyć, jaki jest na tej górze.
Ja też bardzo, ja też bardzo. Yy, Ja, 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 czekam, ja czekam po prostu też, żeby tutaj chłopaki u nas, e, że tak powiem, zaczęli e, tego motocykla używać. E, pół żartem, pół serio, naprawdę czterysta pięćdziesiąt e, postawiona na, na kostkach w, na torze crossowym to jest coś, co e, dla przeciętnego kierowcy, e, którym na przykład ja jestem, to...
Nawet jak sobie włączysz kontrolę trakcji, nawet jak sobie włączysz łagodną mapę, to, to wciąż.
<laughs> To, to, to jest na, na, na kierowcę takiego ulicznika jak ja, to jest no, absurdalne, to są parametry, ale rzeczywiście, jeżeli byśmy mieli go nie, właśnie na łysej oponce, na siedemnastkach, to, to ja bardzo chętnie się tu przykleję do niego.
Albo to, co Eliasz właśnie teraz się dowiedział, David Knight, Eliasz jedzie na zawody, David Knight na zawodach Gotland, największych enduro zawodach na świecie, jest już na Ducati z lampką. Sam sobie przerobił zbiornik, jest światełko w tunelu, bo na enduro to bym wsiadł i pojechał.
I jest światełko w tunelu. Eee, tu tak, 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 zdecydowanie.
Wiadomo, nie po jakiejś turbo wyzywającej trasie, ale bym pojechał po prostu w krzoki i bym sobie nim, nim jeździł.
Ser. Na deser.
Scramblery są jak Nowa Zelandia. Zawsze o niej zapominamy. To z Blue jest tekst.
Deser.
Zawsze się gdzieś zapodzieje. Na desery i tak naprawdę scramblery na desery to jest największa okazja i to jest tak. Ciągle, to, znaczy nie chcę, żeby Ducati zrezygnowało z tego projektu, bo tak, była ta turbo wielka energia przy, na początku tego projektu, teraz ona tak jakby słabnie, a to wciąż są super fajne motocykle, o których istnieją mało kto wie, no bo one stoją koło Panigale V cztery i ludzie je traktują jako po prostu, nie wiem, no młodszy brat, siostra dla kogo.
Mhm. Tak.
Ja uwielbiam na nich jeździć i na nie są też teraz promki, bo to są chyba jedyne motocykle, co mówię, że macie jeszcze dostępne ostatnie sztuki z dwudziestego czwartego roku.
Jest kilka sztuk, tak, jest kilka sztuk z dwudziestego czwartego roku, dosłownie kilka, ale mhm. uwaga, e, tam nawet e, mówimy o różnicy o dziesięć tysięcy złotych, dwadzieścia pięć versus dwadzieścia cztery.
Tak, tak, tak. Czyli, czyli te motocykle kosztują tam czterdzieści pięć, czterdzieści osiem, tak?
W tej chwili, w tej, tak jest, w tej, w tej chwili generalnie mówimy o Iconie ubiegłorocznym, e, gdzie możemy go do, dokładnie o dziesięć tysięcy kupić taniej.
Zależy od modelu. Ale to jest ten sam model już z tym zegarem?
Nie, tutaj tak, mówimy o, o tej edycji, tak jest, czyli, czyli mówimy po zmianach,
A, już z tą elektroniką i tak dalej.
Tutaj akurat o mojego pieszczotliwie nazywanego full trutnia się opieramy.
Mhm.
Fantastyczny temat flat trackowy.
I to jest motocykl do dojazdów do pracy.
To prawda, tylko trzeba się nim przejechać.
Że masz, masz Tak, tak, tak.
Ty się przejechałeś?
Musisz, musisz się nim przejechać, mówisz, kurde, jak fajnie. I to nie tak, że przejechać się tutaj, bo wiesz, wyjedziesz od razu z salonu, dasz gazu i powiesz, kurde, to, to nie jedzie w porównaniu do mojej V cztery i tak dalej, ale jak go będziesz miał przez tydzień na przykład, to mówisz, kurczę, to więcej w życiu nie potrzeba i ma być wygodnie i tak jak ty mówiłeś, podjechałeś do kumpli jakichś nie motocyklistów i tak to było.
Dokładnie. siedemdziesiąt trzy konie, no tak. Tak, tak. I było, było hasło, wreszcie przyjechałeś y, prawdziwym takim normalnym motocyklem, tak?
Tak.
No bo tak się nam kojarzy motocykl, tak?
Tak. Dwa koła, rama, tak.
Silnik na wierzchu, tak jest, y, y, jakaś kratownica, tutaj coś się dzieje.
Lampa okrągła.
Tak jest, czyli wygląda jak taki motocykl, tak jakbyśmy kojarzyli. Y, tak jak powiedziałeś, u nas niestety temat scramblerowy jest taki niezauważony i niedoceniony. Zresztą trochę jak tematy supermociakowe, tak? Tak jak sobie patrzyliśmy nawet na Kipka.
Tak, tak, tak. No bo umówmy się, Ducati się kojarzy zupełnie po prostu z czym innym, tak?
To fakt, natomiast wystarczy pojechać chociażby do kolegów do Włoch, gdzie w ubiegłym roku miałem okazję sobie na, na W D W popatrzeć i jak zobaczyłem ekipę scramblerową, no to robi wrażenie, to robi wrażenie.
Jest czad. No stary, masz te opony, to jest adventure.
Tak.
Jedziesz tym, krzaki, dużo, on się wywróci, jesteś w stanie go podnieść, no bo on waży, ile?
Można sobie pozwolić naprawdę, tak, no, na bardzo dużo.
No z dwieście kilo pewnie, tak?
Mówimy o okolicach stu siedemdziesięciu kilogramów.
sto siedemdziesiąt, no, ten ci się wywali w piachu, to go podnosisz i jedziesz dalej, a wywala ci się V cztery Rally w piachu, no i mówisz, kochanie?
Tak, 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 bez problemu. Dokładnie. I co?
Tak.
E, tutaj mówimy też o motocyklu, który e, ma quick shifter, ma cornering A B S, e, ma dwa tryby, jeżeli chodzi o mapowanie.
Mhm. Mhm.
E, oczywiście tak jak wszystko w Ducati jest na, na Brembo, e, hamulce Brembo, zaciski Brembo, pompa, jeżeli chodzi o sprzęgło Brembo, nigdzie u nas nie uświadczymy linek, e, to jest bardzo istotne.
I słuchaj, i to jest idealny pomysł. Yy, robisz tak. Kochanie, kupiłem ci motocykl, patrz jaki piękny, możesz sobie jeździć, a później go podkradasz, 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 nie? I tyle.
Mam klienta, który kupił niedawno właśnie Scramblera, posiadając w garażu już dużego Adventure'a, nie powiem jakiej marki, bo nie mojej, ale to ja nie mogę, ale przyjechał tutaj, uwaga, z małżonką, zupełnie przy okazji i tak się stało, że wyjechał właśnie Iconem, jest przeszczęśliwy, dojeżdża do swojej kancelarii sobie na co dzień w korkach w Warszawie, teraz tylko Scramblerkiem, a temat, te, temat adventure'owy został na, na tematy adventure'owe.
Mhm. To ty nie możesz. No wyjazdy. No. Dziękuję ci bardzo. Było mi bardzo, bardzo miło.
Dzięki wielkie.
Czekam na e, tę ofertę leasingu.
Mnie również.
I nie, ja czekam na promocję na V cztery S.
Prześlemy. Prześlemy. Nie ma, nie ma problemu.
<laughs> Ja, ja powiem, ja za rok.
Nie ma problemu. Prześlemy.
Jak, jak, jak cena może w końcu się cokolwiek.
Niedawno, niedawno miałeś dzień chłopaka. Przecież można to jakoś podpiąć pod to.
Można, można. Dziękuję.
Bardzo proszę.
Pozdrawiamy, cześć.